Widzowie, obiecałam wam i oto jest dokończenie sekretu związanego z tajnym kluczem w nowym zamku na Brookhaven. Kto jeszcze nie wie, jest nowy update i mamy zamek dodany właśnie dla wszystkich za darmo, bez Game Passa. I ten zamek skrywa wiele tajemnic. Dzisiaj dowiemy się całej prawdy o Brookhaven. Zobaczcie, ja teraz tutaj wyglądam jak królowa, dlatego że jestem tutaj królową Brookhaven. Wow, mam koronę i kto mi teraz służy, kto mnie wielbi, klika łapeczkę w górę. A kto by chciał zostać moim rycerzem? Jestem mega ciekawa. Możecie dołączyć do mojej grupy z Robloxa i mi to napisać. Dodawajcie do znajomych, a będziecie na odcinku, pamiętajcie o tym. I teraz sobie wchodzimy. No i zostawcie łapeczkę w górę, kto wielbi królową Patty, bo zobaczcie, tutaj jest mój tron. Ja tutaj siedzę i tutaj rządzę właśnie. I w tym zamku są różne sekrety. We wczorajszym odcinku nie udało mi się wszystkiego odkryć, bo zastanawiałam się, do czego służy klucz. Tak, w tym zamku jest schowany klucz w lochach i ja go znalazłam, ale nie wiedziałam, do czego on służy. Już teraz wiem i będę wam to pokazywać. Także dla tych, którzy nie widzieli, niech zobaczą sobie wczorajszy odcinek, jest na kanale, a my sobie teraz tutaj przechodzimy. Widzowie, jeśli chcecie wiedzieć pierwszy, taki najłatwiejszy sekret, to oczywiście musicie mieć tutaj zrobiony tron. Jeśli nie macie, no to musicie tutaj kliknąć. Następnie przechodzimy sobie tutaj, klikamy na świeczuszkę, tutaj tuż za ten. No i oczywiście tutaj mamy sejfik, czyli kaskę. No jeszcze raz musimy kliknąć i otwiera nam się, mamy kasę, ale my tej kasy dzisiaj nie potrzebujemy oczywiście. Chociaż no, no może do czegoś się przyda. O, i teraz nas zamknęło, ale jeśli klikniemy sobie tutaj, no to wychodzimy. Dobra, ale to jest teraz najmniej istotne, bo to pokazywałam wczoraj. Musimy teraz wejść do sypialni. Chodźmy sobie może tędy, wejdziemy sobie do góry na pierwsze piętro. No i oczywiście mamy tutaj różne pokoje. One są takie same, ale w tych pokojach są łóżka i są obrazy. Obraz jest ważny, dlatego że za te obrazy możemy wskoczyć. Słuchajcie, to jest obraz zielony i to nie jest na pewno ten, więc przechodzimy sobie dalej. Mamy tutaj kolejny i to jest właśnie ten. Ten jest taki dziwny obraz, zapamiętajcie go sobie, widzowie, bo nawet jeśli się pojawia taka strzałka, że można coś tutaj kliknąć, prawda? I my możemy sobie tam przeskoczyć i jesteśmy, zobaczcie, mamy tutaj obraz, na którym jest przedstawiony rycerz z koniem, czyli tak jak ja na początku zaczynałam odcinek. I ten obraz, wydaje mi się, że ja już go gdzieś widziałam, oprócz tego, że widziałam go wczoraj, tak jak wam pokazywałam. Ale ja go widziałam jeszcze zanim pojawił się na Brookhaven ten zamek, ten update. Mi się wydaje, że on jest gdzieś w muzeum i nagle pojawił się tutaj, ten obraz jest jakiś skryty. Musimy teraz w niego kliknąć, słuchajcie, żeby się pojawił taki właśnie dźwięk jak przed chwilą. Właśnie go wam zgłośniłam. No i teraz wychodzimy. Musimy sobie znowu zejść na parter, czyli najniżej jak się da. I tam jest kuchnia. W kuchni mamy piecyk i w tym piecyku tam musimy sobie wskoczyć. Ja nie wiem, czy dam radę, raczej nie, więc od razu sobie tutaj zmniejszę swoją wysokość do zero przecinek siedemdziesiąt pięć, bo ja mam koronę. Dobra, jestem znowu z powrotem i patrzcie, tutaj już wam go pokazywałam i tutaj jest napisane, że ściany mają oczy, ściany mają uszy i my tak naprawdę nie znamy całej prawdy, ale zaraz się jej dowiemy. Musimy kliknąć w ten list, żeby pojawił się taki sam dźwięk jak przy tym obrazie.
O, właśnie taki. Wychodzimy i następnie musimy zejść do podziemi. W podziemiach mamy lochy, czyli cele dla nieposłusznych poddanych. A kto jest takim nieposłusznym poddanym? Mam nadzieję, że wy widzowie jesteście i zostawiliście subika. Wbijam czterysta tysięcy na tym kanale. Jeśli zostawicie suba, będzie mi bardzo miło. A jeśli dacie jeszcze dzwoneczek do tego, to dostaniecie powiadomienie o filmie, więc będzie czadowo. Dobra, wchodzimy sobie tutaj. Teraz nie wiem, w której celi to będzie. Jeśli to wszystko zrobiliśmy, czyli kliknęliśmy obraz, kliknęliśmy też ten list, to tutaj musimy podejść, uwaga, i się pojawi. Patrzcie, klucz! Mamy klucz! Jest klucz! Tak, zgadza się! On cały czas tutaj jest i na nas czeka i my musimy coś z nim zrobić. I we wczorajszym odcinku właśnie zakończyłam na tym etapie, dlatego, że aktywowanie czegokolwiek tym kluczem było po prostu niemożliwe. Zobaczcie, ten złoty klucz. Co można nim zrobić? Ha, ja już wiem. Od wczoraj się dowiedziałam! Teraz musimy przejść, wiecie gdzie? Tutaj, do biblioteczki. Ale zwiększymy sobie już swój wzrost, żeby być normalny i słuchajcie, teraz się dopiero będzie działo. Musimy wskoczyć tu. Uwaga. Widzieliście to? Coś mignęło. Musicie wskoczyć dokładnie w to miejsce, gdzieś tam w róg i nagle w tym miejscu, gdzie wcześniej nic nie było napisane na tej kartce, mamy list. I ten list teraz będziemy czytać. Aktywowaliśmy to. W języku angielskim mamy tutaj napisane, że nasi przodkowie zapisali na tych papierach prawdziwy sens życia. Miałam zaszczyt przetłumaczyć te święte pisma w jedną księgę, abyście mogli przeczytać te słowa i poznać prawdę. Prawdę? Ale jaką prawdę? Przecież ja jestem królową, to jest moje królestwo. Jaką prawdę? Ten zamek naprawdę skrywa jakąś wielką tajemnicę i nikt nie może tego rozszyfrować. Okej, ale wiecie co? To nie wszystko, bo zobaczcie, mamy tutaj też jakieś mapki. Tutaj dokładnie nic nie widać. Ja, ja nie mogę się nic doczytać. Jest to wszystko tak rozmazane, ale może jeśli wskoczymy jeszcze raz z tym kluczem, to patrzcie, wskoczę, czekajcie, muszę jakoś to dobrze zrobić, bo za którymś razem na pewno się... O, widzieliście to? Pojawiła się burza i normalnie znikło światło. Nie ma prądu. Po prostu zrobiło się ciemno. Zauważyliście to? Przyszła burza i zrobiło się momentalnie ciemno. My poruszyliśmy jakieś rzeczy w tym zamku, które nie miały wyjść, a my to aktywowaliśmy. Trochę przerażające, ale chcemy się dowiedzieć prawdy, więc to robimy. Wcale się nie przejmuję, idziemy sobie usiąść, zobaczymy, bo pojawił się kolejny list, widzowie. Zobaczcie tylko na to. Nie wiem, czy wy go dobrze widzicie, ja wam go teraz pokazuję. I tutaj w języku angielskim jest napisane właśnie tak. Uważajcie, bo powiadam wam, każda inna księga ma na celu odwieść was od prawdy i trzymać w ciemności. Spójrz w siebie, bo światło jest w każdym z nas.
I właśnie dlatego zgasło światło w całym zamku, bo mamy spojrzeć w siebie. Światło jest w każdym z nas. Ej, to jest jakieś takie mądre, jakieś takie poetyckie. Co to jest za poezja? Ja nie wiem, nie jestem dobra w te klocki, ale nie podoba mi się to. No i okej, takie rzeczy się tutaj wydarzyły, dlatego zgasło światło i zapaliła się świeczka. Mega creepy. No ale dobra, spróbujmy sobie jeszcze raz tutaj wskoczyć i zobaczmy, co się wydarzy. Czekajcie, musimy tu dobrze wskoczyć. Eee, gdzie tu wskoczyć? Dobra. Ale ja muszę trzymać klucz, no właśnie, czekajcie. Patrzcie na to, co się dzieje w ogóle. I znowu się zmienił list, ale on jest taki sam, widzicie? Są tylko dwa listy, chyba że jakoś to można inaczej jeszcze aktywować. Hmm, ciekawe. A jak... Co to są za dziwne dźwięki? <gasps> Co jest? To jest ten duch! Patrzcie na to, pojawił się! O nie, znowu ta laleczka! Znowu ona ma coś wspólnego z tym zamkiem? Ona jest zawsze we wszystkich sekretach prawie wmieszana. Ja już nie wiem, jaka jest prawda o Brookhaven. Coraz bardziej to jest niepokojące. Ale czekajcie, spróbuję jeszcze raz sobie tutaj wskoczyć. No nie mogę. Okej. I znowu burza i znowu zgasło światło. O nie. Znowu jest tak ciemno. Halo? Halo? Ej, ale na dworzu mam jasno zrobione. W sensie mam tak, jestem na serwerze prywatnym i sobie zrobiłam jasność, a tutaj gasi się po prostu światło samo. Znika prąd. Halo? Ej, wiecie co? Zobaczę sobie kamery domowe. Gdzie jest ten... Gdzie jest ta laleczka? Gdzie jest ten duch? Ej, nie ma jej tu. Halo? Ej, jakaś cisza jest, dobra, chyba... Jeju, jak się przestraszyłam. No dobra, chyba wszystko w porządku. Okej, to wiecie co? Ja sobie jeszcze raz wskoczę tutaj, żeby się zrobiło jasno, bo mi to się nie podoba. Okej, niech tak jest. Już włączyliśmy światło. Jest o wiele lepiej, jest dziwny dźwięk wydawany. Idziemy na samą górę zobaczyć, czy wszystko tutaj dobrze. Dobra, jesteśmy na samej górze i patrzcie na to. To są nowe rzeczy, mamy tutaj miecz i mamy y, też y, łuk, możemy sobie trenować i tak dalej, ale no okej, dobra, to już pokazywałam wczoraj. Kto nie widział, to serio, zobaczcie sobie odcinek. Fajne są te rzeczy, możemy się tak dźgać tym, ale mi to dalej nie daje spokoju. Co, co, o co z tym wszystkim chodzi, widzowie? Co ten klucz? Popatrzcie, on mi nie zniknął. Co ja mam ten trzymać klucz i skakać tam? Przecież klucz służy do jakichś drzwi. To jest niemożliwe, wiecie co, ja mam pewien pomysł. Wyskakuję stąd, tu jest mój koń. Jadę na tym koniu. Halo, weź mnie koniu. O, jestem na koniu i biorę ten klucz i jedziemy sobie zobaczyć do tego pomieszczenia agencji. Czy tam coś możemy aktywować? Jedziemy sobie zobaczyć. No i ja oczywiście muszę zrobić, żeby było jaśniej, ale lepiej się jakoś czuję, jak jest po prostu jasno, niech jest jasno, więc teraz jadę sobie na tym koniku. Będziemy wchodzić do tej agencji, zobaczymy, czy ten klucz coś mi otworzy. Nie wiem, nie wiem, jaka to może być wskazówka, bo mm, gdzie ten duch może jeszcze... No z tym duchem może coś. Ja, widzowie, jestem już pogubiona, naprawdę. Tych sekretów na Brookhaven zrobiłam już naprawdę setki różnych sekretów, różne rzeczy wam pokazywałam i różne historie Brookhaven wychodziły. Teraz mamy jakąś dodatkową, ja nie wiem, jak łączyć fakty, nie jestem dobra w te klocki, weźcie mi pomóżcie, jak możemy ułożyć historię tego, o co w tym chodzi. Ja mam tutaj klucz, no i aktywujemy coś nim? Spróbujmy, przykładam. Halo? Coś tutaj można?
Ej, no, no nic nie można, może do jakichś innych drzwi. Gdzie by to... Tutaj są w ogóle takie drzwi, wiecie? Tam jest takie przejście, ale no nie, no to nie działa. A do tego portalu, tutaj gdzieś powinien być portal. Tak mi się wydaje. Tylko że to trzeba by było wszystko inne aktywować. Naprawdę, tutaj nic nie ma. Nie wiem, bo może myślałam, że jeśli to aktywuję, to coś się pojawi, nie? Ale wydaje mi się, że tutaj się na razie nic nie pojawia. Jest po prostu ślepa uliczka. No dobra, no to widzowie wychodzi na to, że y, źle, źle myślimy. No trudno. Okej, nie mam pomysłu, co dalej z tym zrobić, widzowie. Myślę, że to nie jest jeszcze koniec całej tej historii. To jest jakieś drugie dno, tak myślę, że coś się tu jeszcze może wydarzyć. Mamy klucz, co najważniejsze, ale co będzie dalej? Nie wiem, no spróbujmy. Jeszcze idziemy sobie do tego domu zobaczyć. Ej, słyszałam jakieś dźwięki dziwne. Ej, cały czas słyszę jakieś dźwięki. Czy w tym zamku straszy? Bo mi się tak zaczyna wydawać, że jeśli ja już to aktywowałam, to się jakieś duchy tutaj obudziły. Ej, chodź, idzie, idziemy zobaczyć do tego, tego. Do lochów zobaczyć. Czy tam się to zamknęło, tam gdzie ja to otwierałam. Ale spokojnie, nie stresuję się. No patrzcie, tutaj to otwierałam i to się zamknęło, nie? Ej, to jest w ogóle jakaś miska. Dziwne rzeczy. Halo, jest tu ktoś? Nie wiem, może, może tu powinien się jakiś potwór pojawić. Albo jest gdzieś jakiś... <gasps> Co to jest? Dobra, nie, dobra, nie, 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 ja już, ja już, nie, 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 dobra, koniec, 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 widzowie, ja już dziękuję wam bardzo, że oglądaliście ten odcinek, koniec, ja już nie, nie, nie odgaduję, co będzie dalej, ja już ten klucz usuwam, ale się przestraszyłam, ja nie mogę i tam się pojawiła ta dziewczynka. Ej, co jest? Dobra, to było mega dziwne. Subskrybujcie ten kanał, żeby nie ominąć żadnego filmu. Pamiętajcie, że odcinki są codziennie. Możecie też wbić na mój Instagram oraz Facebook. Wszystkie linki macie w opisie pod tym filmem. Będzie mi bardzo miło. Widzieliście to? Co tam są za rzeczy? Ej, tam się ona pojawiła. Yy, dobra, dobra, na razie, pa pa!